Jeżeli zostawisz subika z łapką w górę w ciągu 10 sekund, to uda ci się zdobyć wszystkie 3 darmowe nagrody w Fortnite. Siemaneczko, z tej strony Sigu i w dzisiejszym filmie pokażę ci 3 darmowe nagrody, które możesz odebrać w sezonie trzecim rozdziału drugiego. Oraz jak to zwykle bywa, omówimy sobie najciekawsze newsy z ostatnich dni ze świata Fortnite. Standardowo na ekranie wyświetlało się 5 ostatnich osób, które zasubskrybowały ten kanał. Wielkie dzięki, a jeżeli ty byś chciał się tutaj znaleźć w następnym filmie, wystarczy, że zostawisz subika oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale, a podobają ci się moje materiały, to proszę cię o zasubskrybowanie go, ponieważ naprawdę nic cię to nie kosztuje, a mi mega pomoże w dalszym rozwoju. Na końcu przypominam o moim unikalnym kodzie twórcy Sigu-YouTube, który możecie wpisać u siebie w sklepie, a teraz bez dłuższego przedłużania zapraszam do materiału. Standardowo zaczniemy sobie od omówienia najciekawszych nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni. Pierwszym newsem jest wyciągnięcie nowych trybów związanych z samochodami w sezonie czwartym. Wprowadzenie samochodów do Fortnite zmieniło cały krajobraz gry. Samochody oferowały zabawny, głupi, a czasem epicki środek transportu do Fortnite, czyli coś, czego brakowało przez jakiś czas. Fortnite robi się bardzo gorąco, ponieważ jest zbyt spocony, ale samochody pomogły to zmienić. Teraz często zdarza się, że gracze zostają pracownikami np. stacji benzynowej. Dodanie samochodów w Fortnite otworzyło również drzwi do wielu nowych możliwości w dziale trybów tymczasowych. Dzięki tym samochodom możliwe są teraz wyścigi, pojedynki śmierci i wiele bardziej kreatywnych pomysłów. To właśnie mamy z nowymi trybami Nitrogen i Rally Royale. Według wycieków leakera iFireMonkey, Rally Royale wydaje się być wyścigiem dookoła mapy w celu zbierania złotych biletów ze zrzutów zaopatrzenia. Możemy założyć, że będzie to wymagało wielu bitew pojazdami, ponieważ gracze próbują zdobyć wystarczającą liczbę biletów, aby wygrać. W Nitrogen walka samochodowa wydaje się być głównym celem, dając graczom szansę wcielenia się w szalonego taksówkarza, sprowadzania NPC do ich lokalizacji, zabijania graczy, uderzenia w różne rzeczy i wiele więcej. Sezon trzeci dobiegnie końca w przyszłym tygodniu, więc możemy spodziewać się, że te tryby trafią do Fortnite kilka tygodni po premierze sezonu czwartego. Te tryby sugerują również, że samochody będą Fortnite na dłuższą metę, co jest dobrą wiadomością dla większości graczy. Drugim newsem jest sprzedawanie iPhone'ów z Fortnite za wyższą cenę na eBayu. Po tym jak Apple zbanował Fortnite w ich App Store, niektórzy zaczęli wystawiać swoje iPhony na eBayu za tysiące dolarów, aby zarobić na graczach, którzy chcą grać w Fortnite na iPhone'ie. Chociaż prawie żaden z tych telefonów nie ma na nich żadnych ofert, wciąż jest czas, aby ktoś go kupił, zanim cały ten bałagan zostanie rozwiązany. Ta trwająca walka między obiema firmami toczy się już od dłuższego czasu, ale w ciągu zaledwie kilku dni wybuchła aktywna walka, a Fortnite dla produktów Apple wydaje się być pierwszą ofiarą. Fortnite nigdy nie stanie się punktem sprzedaży w taki sam sposób, jak zrobił to Flappy Bird.
Fortnite na iPhone'a również nie będzie działał długo, ponieważ gra przestanie działać, gdy tylko inne wersje będą wymagały aktualizacji. Sezonem czwartym, za nieco ponad tydzień, te porzucane iPhony z Fortnite stracą na wartości. Tam, gdzie można grać w Flappy Bird w trybie offline, Fortnite staje się prawie niefunkcjonalny bez nikogo, z kim mógłby grać. Fortnite został również usunięty z Google Play Store mniej więcej w tym samym czasie, ale Fortnite na Androida można nadal pobrać za pośrednictwem własnej strony internetowej Epic Games. W rezultacie Fortnite na Androida prawdopodobnie nadal będzie obsługiwany. Fortnite na iPhone'a prawie na pewno będzie obsługiwany wewnętrznie, dopóki Epic nie będzie mógł zwrócić ich produktu na urządzenia Apple. Nie wiadomo, czy będzie to oznaczać, że Apple pozwoli na instalowanie aplikacji, które nie pochodzą z App Store, lub że Fortnite pewnego dnia po prostu wróci. To by było na tyle z najciekawszych nowości ze świata Fortnite z ostatnich dni, a teraz przejdziemy sobie do trzech darmowych nagród, które możesz odebrać w sezonie trzecim. Pierwszą nagrodą, jaką możemy zdobyć za darmo w sezonie trzecim, jest duża ilość fałdolców za udział w bitwie społeczności Fortnite. Epic Games rozdaje do 2,5 tysiąca fałdolców za darmo. Jest jednak pewne zastrzeżenie, ponieważ aby odebrać swoje fałdolce, gracze muszą wykonać kilka specjalnych wyzwań, aby odebrać nagrodę. Fałdolce można wydać na karnet bojowy, który daje graczom dostęp do sezonowych nagród premium. Aby wziąć udział, musicie odwiedzić stronę Epic Games, która będzie w opisie, i zarejestrować się przy użyciu tego samego konta, którego używacie do grania w grę. Następnie będziecie musieli ukończyć codzienne wyzwania, by odblokować nagrodę. Bitwy społeczności rozpoczęły się 19 sierpnia i potrwają do 22 sierpnia. 20 tysięcy najlepszych graczy, które ukończą te wyzwania i zdobędą maksymalną liczbę punktów w grze, otrzymają fałdolce wraz z darmowym sprayem Kablama. Drugą nagrodą, jaką możecie zdobyć, jest darmowy kilof, który jest dla wszystkich graczy, którzy zalogują się do gry z okazji obniżenia na stałe wszystkich cen fałdolców i innych rzeczy aż o 20%. Aby odebrać ten kilof, wystarczy, że włączycie Fortnite oraz wybierzecie tryb Battle Royale, a powinniście dostać powiadomienie o dodaniu nowego przedmiotu do swojej szafki. Oraz trzecią rzeczą, jaką co prawda nie możemy na ten moment zdobyć, ponieważ jest to tylko koncept, ale według wielu graczy przez całą spinę Epic Games z Apple studio powinno dać jakąś rekompensatę graczom mobilnym za brak możliwości gry w Fortnite. Na przykład dając im za darmo skina takiego agenta jabłka z traileru Free Fortnite, albo chociaż jakiś plecak nadgryzionego jabłka nawiązujący do firmy Apple. Myślę, że taka rekompensata byłaby naprawdę spoko, lecz możliwe, że w grę weszłyby też fałdolce, które często Epic rozdawało za problemy z grą. I to by było na tyle z tego materiału. Przypominam o zostawieniu subika oraz łapki w górę, jeśli film Ci się spodobał, a ja się żegnam, do zobaczenia w następnych filmach i cześć!